No to czołem, tu Adam, jest mi bardzo miło, że spodobałem się po, podczas ostatniego odcinka i praktycznie e, zdecydowałem się e, przejąć program i, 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 i skutecznie wyeliminować kolegę Jacka, bo, bo uznano mnie za osobę intrygującą i, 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 i pożądaną. Pomyślałem sobie, że jeszcze w związku z tym, że nie mam swojego biura, będę uczciwe będzie, żeby, żeby nadawać w tle i, i będą, będzie Was takie tło interesowało typu, typu buty. W serii słyszę zdjęcia, fotosłyszę, bo też ta propozycja przypadła mi jakby do gustu. Kolejne zdjęcie. Szalone małżeństwo, w zasadzie jeszcze nie małżeństwo, ale to już zobaczycie, Paweł i, i, i Grażyna. Ja już nie, nie szczędzę, nie szczędzę pochwał i, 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 i zapraszam.
Paweł, a ja wspominałam ci, że jestem y, y, bardzo za- zadowolona, że ja za ciebie wy, wychodzę. Y, tak, Grażynka, y, mówiłaś, że jesteś bardzo, bardzo podekscytowana. A, to mówiłam. Paweł, a, a też wspominałam ci, jakie masz y, niepowtarzalne te, no, te dłonie? Y, no tak, to o dłoniach też coś, coś by, było o dłoniach, Grażynka, było o dłoniach. A, o dłoniach było. No, e, Paweł, ale wiesz co? Ale masz niesamowite płyty, e, p, płytki paznokcia. Mówiłam ci, wspominałam? A to nie, to, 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 to Grażynka, to o płytkach nie wspominałaś. Nie, nie. <laughs> Grażynka, abyś ty, jakbyś ty zobaczyła, jakie ma, jakie ma płytki mój, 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 mój ten, mój ojciec. <laughs> Grażynka, on ma, on ma płyty na pół ręki, na, na pół dłoni ma płyty. Niesamowity człowiek.
I faktycznie to był, to był szalony człowiek o imieniu Jurek. Wszyscy mówili do niego Juras. To wiem od, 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 od kierownika stanu cywilnego. On jakby na, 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 na zdjęciu się nie odezwał, ale później poza kadrem wyjawił mi pewne tajemnice. I, i okazało się, że Juras no, wsławił się tym, że, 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 że bardzo się przysłużył w, w renowacji takiego, takiego modelu i też, też takiego tankowca. Potem, potem opublikował szereg wykrojów w tak zwanej burdzie. Do tej pory yy, krawcowe z tego korzystają, a później już jakby prze, przeszedł na instruktaż taneczny i wsławił się w, w, w takim cyklu yy, kuchenne, kuchenne kółeczka. Zresztą yy, może ja pokażę, te, to, to są jego jakby podopieczne.
Jeżeli ktoś słyszy coś ciekawego w tym zdjęciu, w tym foto, to jest fotosłysz kolejny, no to zapraszam na kolejny już odcinek. Ja nie mogę się doczekać, też czekam na gościa, który może mnie też wyruguje tak jak ja skutecznie wyrugowałem kolegę Jacka. A ja tymczasem się żegnam, do, dobrej nocy i, i, i też życzę.